Witajcie moi drodzy, czas na kolejne inspiracje z kartkami wielkanocnymi, które możecie wykonać razem ze mną krok po kroku. Serdecznie Was zapraszam do wykonania tych kilku prostych pomysłów, a jeśli szukacie czegoś innego, to już teraz zapraszam Was na mój kanał, gdzie znajdziecie mnóstwo filmów z inspiracjami na kartki i nie tylko, bo również inne robótki z papieru. Na początek zajmiemy się kartką z takimi prostymi jajeczkami. Będą nam potrzebne biała kartka z bloku technicznego i brązowa kartka z bloku technicznego na sam początek, żeby wykonać podstawę naszej kartki. Z białego papieru wyznaczam sobie prostokąt o wielkości 9 cm na 14 cm i tak przygotowany prostokąt wycinam. Następnie wycięty prostokąt będę przyklejać przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej do brązowego papieru z bloku technicznego w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała odrobina brązowego spod spodu i tworzyła taką ramkę kolorystyczną i dodatkowe utwardzenie kartki. Żeby nie było tak pusto na tym białym papierze, czarnym pisakiem tworzę małe groszki na całej jego powierzchni. Następnie wybieram sobie trzy kolory bloków papieru z bloku technicznego, na których pisakiem tworzę takie niechlujne, kilka razy obrysowane jajeczka. Wycinam te jajeczka w taki sposób, żeby wokół tego pisaka było kilka milimetrów jeszcze tego wzorzystego papieru. Będą nam potrzebne trzy jajeczka w różnych kolorach. Wycinam moje jajeczka i będę przyklejać je na kartce przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej. Używam takiej taśmy dlatego, że chciałabym uzyskać efekt warstw, czyli takich odstępów między poszczególnymi elementami kartki, a ona ma dość grubą strukturę, dlatego właśnie super się do tego nadaje. Czasami nawet sklejam po dwa lub trzy kawałki taśmy w jednym miejscu, żeby mieć jeszcze większy element, jeszcze większy odstęp.
Dwa jajeczka już mamy przyklejone, teraz czas na ostatnie, to wzorzyste zostawiłam sobie na środek i przyklejam je tak samo przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej. Brakuje nam tu jeszcze napisu, dlatego postanowiłam wykonać go na brązowym papierze z bloku technicznego, tym samym, którego użyłam do podstawy mojej kartki. Przy pomocy linijki i ołówka wyznaczam sobie niewielki prostokąt, będzie on miał długość 8 cm, a wysokość 1,5 cm. Wycinam go, a następnie na nim wykonuję napis. Na początek tworzę go ołówkiem, żeby mieć pewność, że wszystko zmieści mi się tam, gdzie zmieścić się powinno, a następnie poprawiam dopiero czarnym pisakiem. Wybrałam czarny pisak, żeby pasował do tych czarnych linii i kropeczek na mojej laurce. Niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania i przyklejam mój napis przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej do kartki. Napis będzie delikatnie nachodził na jajeczka. Jak widzicie, składam tutaj podwójnie taśmę, żeby mieć jeszcze grubszą warstwę i jeszcze większy efekt odstawania od kartki. Laurka jest gotowa, a my przechodzimy do drugiego pomysłu. Tym razem będzie to taka urocza owieczka. Na początek będzie nam potrzebna biała kartka z bloku technicznego. Ja wybrałam taką o lekkiej strukturze, z której wycinam dwa kawałki papieru, a w zasadzie dwa kwadraty, na których tworzę okrągłe chmurki. Jeden kwadrat ma wielkość 4 na 4, drugi 8 na 8. No i takie chmurki dokładnie wycinam wzdłuż wyznaczonych konturów. Będą one futerkiem owieczki.
Czas na podstawę naszej laurki, ale zanim jeszcze z tego czarnego papieru wytnę prostokąt, który będzie w sumie laurką, stworzyłam 4 ścięte na pół jajeczka i jedno duże jajko ścięte na pół, które będą tworzyły uszka, nóżki i głowę owieczki. Te elementy na razie idą na bok i zaczniemy sobie od brązowego papieru, który również będzie tutaj w laurce potrzebny. Wyznaczam sobie na nim prostokąt o wielkości 10 na 14 cm i tak przygotowany prostokąt wycinam. Na wyciętym prostokącie będę przyklejać elementy mojej owieczki. Używam taśmy dwustronnej piankowej. Tutaj złożyłam sobie dwa kawałki w jeden, żeby mieć jeszcze grubszy ten element klejący. I najpierw będę przyklejać tę większą chmurkę, ale zanim jeszcze przykleję ją do kartki, przyklejam nóżki zwykłą taśmą dwustronną. Nóżki przyklejone, więc można zdjąć warstwę zabezpieczającą z taśmy piankowej i przyklejam ją już na brązowym papierze, mniej więcej na środku. Teraz czas na głowę. Do mniejszej białej chmurki przyklejam główkę i uszka od spodu, a następnie całą głowę będę przyklejać przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej nad tą dużą, żeby stworzyć głowę owieczki. W trakcie zaginęło mi jedno uszko, więc musiałam je sobie tutaj dociąć, ale już wracam.
Główka już ląduje na kartce, a teraz czas na kolejny element naszej kartki. Tę brązową, na której jest już owieczka, chciałabym jeszcze ozdobić, więc dodaję jej małe czarne groszki wykonane pisakiem. Brązowy papier z owieczką przyklejam na zielonym papierze z bloku technicznego w taki sposób, żeby po przyklejeniu z każdej strony tego brązowego papieru wystawała odrobina zielonego wokół. Następnie tę czynność powtórzę jeszcze raz na białym papierze, z którego wycinałam owieczkę, a w zasadzie jej futerko. Będę tak samo przyklejać tym razem zielony papier na białym. Nasza kartka z owieczką jest już gotowa. Teraz przechodzimy do ostatniego już na dzisiaj pomysłu. Tym razem będzie to taki uroczy króliczek z pomponem. Miałam taką wzorzystą kartkę z falbanką na jednej krawędzi, która miała się zmarnować, więc postanowiłam wyznaczyć z niej prostokąt, który posłuży mi jako baza do laurki. Mój prostokąt ma szerokość 15 cm, wysokość 13 cm. Następnie tę właśnie różową kartkę odrysowuję na białym papierze z bloku technicznego i pomniejszam ją troszeczkę. Chciałabym, żeby ta biała była przyklejona na różowej, ale żeby nie stracić tej różowej spod spodu, żeby ona mi wystawała z każdej strony. Z każdej strony tego białego papieru oczywiście.
Jeszcze troszeczkę była za szeroka, więc minimalnie sobie ją tutaj zwęziłam i zaraz będę ją przyklejać już przy pomocy taśmy dwustronnej do tego różowego, wzorzystego papieru. Ale postanowiłam dodać tu jeszcze jeden kolor. Zanim przykleimy ją do tego pierwszego różowego papieru, postanowiłam wykorzystać jeszcze taki malinowy. Tutaj też będzie on przyklejony tak, żeby malinowy spod spodu stworzył wokół białego ramkę, a potem już razem z malinowym przykleję ją do tego jasno-różowego wzorzystego papieru, tak jak obiecywałam. Cyrklem wyrysowuję sobie duże koło zajmujące większość powierzchni tego białego papieru, a wzdłuż tego półkola wyznaczonego cyrklem prowadzę napis na początek ołówkiem, żeby mieć pewność, że wyjdzie idealnie na środku, a następnie poprawiam sobie kontur czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania. Do stworzenia króliczka wykorzystałam różowy papier z samego spodu mojej laurki. Na jego odwrocie wyrysowuję sobie kontur króliczka. Będzie to króliczek od tyłu, żeby można było zaznaczyć jego pompon jako ogonek. Albo ogonek jako pompon. Wyrysowany kształt wycinam, osobno tułów, osobno główkę.
Wyciętego króliczka będę przyklejać przy pomocy taśmy dwustronnej, mniej więcej na środku kartki pod tym napisem. Użyłam tutaj znowu taśmy dwustronnej piankowej, którą dodatkowo sklejam na dwa razy, żeby znowu uzyskać efekt odstawania. Najpierw wylądował na kartce tułów, teraz czas na główkę, a na koniec przyjdzie czas na pompon, który będę przyklejać też taśmą dwustronną, ale tym razem już zwykłą, klasyczną. Nasza kartka jest już gotowa, a ja powoli się z Wami żegnam, bo na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście mój film. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobał, i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Serdecznie Was zapraszam do obserwowania, bo co 2 dni pojawia się nowy film i nie chcecie go przegapić. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!